Hej, hej, tu Ala z zespołu Dalarna. Początek roku to dobra okazja dla wielu, aby zmienić coś w swoim życiu. Siłownia, zdrowsze jedzenie, a może kurs językowy. Czemu nie zacząć się uczyć języka szwedzkiego z Dalarną? Ofertę kursów znajdziecie poniżej w opisie tego odcinka. Tekst, który dzisiaj dla Was przygotowałam, jest trochę przewrotny, bo opowiada o nieposiadaniu postanowień noworocznych.
Problemet är att. Bardzo użyteczne wyrażenie, które oznacza problem w tym, że, albo problem polega na tym, że. Inne tego typu wyrażenia to saken är att, rzecz w tym, że, orsaken är att, powód jest taki, że. En massa sådana saker som är omöjliga att hålla. Wiele podobnych rzeczy, które są niemożliwe do dotrzymania. Często do przymiotników i przysłówków możemy dodać prefiks u, który tworzy nam przeciwieństwo danego słowa. Möjlig, omöjlig, säker, osäker, tydlig, otydlig. Pamiętajcie jednak, że para rolig, orolig to nie antonimy. Rolig oznacza zabawny, śmieszny, fajny. Orolig znaczy niespokojny, zmartwiony. Na przykład en rolig historia, zabawna historia. De var alltid oroliga när dottern kom sent. Zawsze martwili się, gdy ich córka wracała późno. Kineserna börjar sitt nya år tidigast den 21 januari. Chińczycy rozpoczynają swój nowy rok najwcześniej 21 stycznia. Sitt to forma zaimka dzierżawczego, który mamy również w języku polskim. Jest to nasze swój, swoja, swoje. Po szwedzku ten zaimek ma formy sin, sitt, sina. Tych zaimków używa się jednak tylko z podmiotem w trzeciej osobie, czyli on, ona, ono, ale też oni. Popatrzmy na przykłady. Hon älskar sin katt. Ona kocha swojego kota. Han älskar sitt barn. On kocha swoje dziecko. De älskar sina släktingar. Oni kochają swoich krewnych. Då kan vi ha chans att hålla åtminstone något löfte. Wtedy możemy mieć szansę, aby dotrzymać przynajmniej jednej obietnicy. Åtminstone to bardzo przydatne słowo, które możemy przetłumaczyć jako przynajmniej. Det tar åtminstone 10 minuter till centralstationen. Dojazd do dworca głównego zajmuje co najmniej 10 minut. Synonimem do åtminstone jest słówko minst. Taxin kostar minst 500 kronor. Taksówka kosztuje co najmniej 500 koron. Dessutom slipper jag bli besviken. Poza tym odpada mi bycie rozczarowanym. Słówko dessutom oznacza dodatkowo albo poza tym. W tym zdaniu ciekawy jest jednak również czasownik slippa, który tutaj oznacza, że coś komuś odpada, że nie musi tego robić, że czegoś unika. Na przykład Slippa undan straff, uniknąć kary. Idag slipper jag åka till stan för det är söndag. Dzisiaj nie muszę jechać do miasta, bo jest niedziela.
A co Wy myślicie o postanowieniach noworocznych? Czy zazwyczaj obiecujecie coś sobie na początku roku, czy nie? Możecie napisać odpowiedź na to pytanie w komentarzu pod tym odcinkiem. A jeżeli podobał Wam się ten materiał, to zostawcie mu łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał po więcej. To już wszystko na dzisiaj. Hej, hej!